Witam serdecznie, z tej strony Artur Sierocki i drogi słuchaczu, chciałbym Cię zaprosić do uczestnictwa w naszej Akademii Energetycznej, która już ma swój drugi sezon, ponieważ już pierwszy minął niedawno, mieliśmy teraz przerwę wakacyjną. Akademia będzie trwała od września do września. Jest ona miejscem, gdzie możecie się wszyscy spotkać, gdzie możemy razem działać. I w tej akademii online, którą prowadzę przez Skype'a razem z moimi przyjaciółmi, których zapraszam do występowania i dzielenia się wiedzą, możemy po pierwsze poznać ludzi z różnych stron świata, trenować konkretne umiejętności, ćwiczenia, odkrywać swoje talenty, brać udział w kilku różnych zajęciach w tygodniu, od ćwiczeń medytacyjnych, jogi, ćwiczeń praktycznych, no właśnie ćwiczeń z jogi też, <clears throat> gdzie nasza koleżanka prowadzi, do bardzo ćwiczeń praktycznych, do rozmów o duchowości, o fizyce kwantowej, o przestrzeniach energetycznych i z wielu dziedzin te warsztaty tam są. W tej edycji, w sezonie drugim, w drugiej edycji będą również dyplomy dla uczestników Akademii. Ja z tytułu tego, że jestem uzdrowicielem oraz jasnowidzem, będę wystawiał taki dyplom, badając czyjeś możliwości i potencjały. Jeżeli dana osoba wykona konkretną pracę, to po pewnym okresie czasu będzie można przystąpić do mnie do takiego egzaminu weryfikacyjnego wiedzy, umiejętności oraz poziomu energii i poziomu energii do pracy energetycznej oraz zdolności, gdzie będę mógł na takim dyplomie zaznaczyć, że ja jako Artur Sierocki Jasnowidz mogę po prostu napisać, co czuję, jakie są moje odczucia, co widzę u danej osoby. Nie są to certyfikaty państwowe, ponieważ certyfikaty państwowe można jedynie uzyskać w cechu rzemiosł bądź <clears throat> w innych miejscach i placówkach zrzeszonych. Jest to po prostu dyplom z tytułu mojej pracy, doświadczenia przy pracy z energią wielowymiarową jako uzdrowiciel jasnowidza, który około 10 lat już ma swoją własną działalność i pracuję też nad pewną metodą mojej pracy, którą będę chciał uczyć innych ludzi. Jest to metoda, nazwijmy to, powiedziałbym nawet uniwersalna, której również będę uczył na Akademii, która polega na tym, że jest dostosowana do czyichś talentów i zdolności i są nią uczeni ludzie tylko i wyłącznie obdarzeni, którzy chcą później pomagać innym i będą chcieli na przykład tej metody używać bądź w jakiś sposób ją reklamować i o niej opowiedzieć. No i też dostaną ode mnie taki dyplom, który potwierdza, że uczyli się u mnie tą i tą metodą.
i w czasie, kiedy się uczyli, mieli dobre intencje, byli według mnie dobrymi ludźmi, którzy chcieli pomagać innym. Później, co ci ludzie zrobią z tą wiedzą, jak ci ludzie zadziałają, to jest tylko i wyłącznie ich odpowiedzialność. No i Akademia teraz kosztuje 150 zł miesięcznie. Mamy całą instrukcję, jak można uiścić tą opłatę. Jest to projekt, gdzie są inne osoby zaangażowane, projekt, gdzie jest wiele ćwiczeń, godzin pracy w tygodniu, gdzie możecie poznać swoich przyszłych kolegów, nawet koleżanki, dlatego że dzisiaj jednym z bardzo ważnych aspektów jest również przede wszystkim integracja w grupie, poznawanie się, spotkania, rozmowy, posiadanie osoby, która może w jakiś sposób nas poprowadzić, która może pomóc nam przejść przez różne aspekty duchowości, pracy z energią. To jest bardzo ważne, bo na początku tej drogi można się konkretnie pogubić, czają się pewne niebezpieczeństwa, nie tylko na zewnątrz pracy energetycznej, w różnych dziwnych środowiskach, czasami za kursy, które się płaci bardzo dużo pieniędzy przez weekend, a ludzie nie zdobywają praktycznych doświadczeń, umiejętności pracy. Nie mówi się im, jakie mają zdolności, nie dokonuje się diagnostyki, badań. Jedną z takich szkół, które bym polecał w sumie do pracy z energią, jest albo biotronika, bioenergoterapia, radiestezja, gdzie uczy się polskimi też sposobami czy zagranicznymi, ale w cechu rzemiosł. Ja teraz też współpracuję z różnymi placówkami, z różnymi miejscami, jakby akceptuję to, że ludzie są po takim kursie czy po takiej szkole, wspieram ich w ich rozwoju. Często przychodzą do mnie nawet bioterapeuci, uzdrowiciele, którzy mieli 20-30 lat stażu swojej pracy, ale w tamtych czasach nie uczono ich na przykład, jak odnawiać swoją energię, jak właściwie tym pokierować. Część z nich potraciło swoje talenty, część z nich zyskało niestety różne przez to choroby, dolegliwości, więc my tu pracujemy z BHP, z konkretną pracą energetyczną, nauczeniem się, jak korzystać z tej energii, jak ją odnawiać oraz wiele innych. Jeżeli chcesz dowiedzieć się, drogi słuchaczu, jakie tematy są na tej akademii, to wystarczy, że przeglądniesz mój kanał YouTube oraz warsztaty też, które sprzedaję, bądź które cyfrowe, bądź które robię na żywo. Jest naprawdę szeroka tematyka. W sezonie drugim Akademii nastawiamy się przede wszystkim na konkretną pracę. Możemy sobie na chwilę odlecieć, możemy pracować ze snami, możemy pracować z wchodzeniem w różne nawet wymiary czy światy, ale pod warunkiem, że to wszystko składa się na praktyczną realizację w materii. Taki jest cel w tym sezonie, czyli nabywanie praktycznych umiejętności, praca z ludźmi też w grupie, gdzie możemy testować swoje możliwości i w Akademii ja stwarzam osobom zainteresowanym, które wcześniej zdiagnozuję, że to jest dobre miejsce dla nich, że posiadają pewne talenty i dostanę zgodę od świata duchowego, dlatego potrzebne mi jest zdjęcie, żeby wysłać na adres arturzegarzycia@gmail.com lub w jakiś inny sposób, jeżeli nie potraficie tego inaczej zrobić, i napisać kilka zdań, kilka słów o sobie. Jest to ważne dlatego, że mogę Was już na wstępie w jakiś sposób poznać. Często z osobami, które chcą dołączyć, chwilę porozmawiam. Mamy swój regulamin, dbamy o jakość, dobre intencje i dobrą energię w naszej grupie. W każdej chwili można takie zajęcie opuścić, wypisać się. No i cóż więcej mogę powiedzieć? Zapraszam, napiszcie do mnie, porozmawiajcie ze mną, zobaczcie, jak się z tym czujecie, czy Wam to odpowiada. Jest to czymś unikatowym. Było to też takie moje marzenie jeszcze z dzieciństwa, jak zacząłem rozwijać się w tych dziedzinach, że chciałbym stworzyć taki projekt. Na początku myślałem, że ja do niego dołączę, że będę szukał takiego projektu gdzieś na świecie. I owszem, poznawałem różnych ludzi, ale coraz częściej świat pokazywał mi, że to właśnie ja powinienem stworzyć też taką inicjatywę, że mam fajny kontakt z ludźmi, że mam dobrą energię, mam rozwinięte talenty i będzie mi znacznie łatwiej zebrać tych ludzi i stworzyć takie miejsce i najwyżej zatrudnić, dać możliwość wykazania się też innym specjalistom. Pozdrawiam serdecznie, Artur Sierocki, i zapraszam do Akademii Energetycznej. I chciałbym od razu wspomnieć, że jestem również współautorem książek takich jak Metafizyka Świadomości oraz Metaphysics of Consciousness, czyli książki w języku polskim wraz z Dorotą Pietrzyk-Reeves oraz w języku angielskim, która jest tak jakby nową książką, trochę zmienioną w języku angielskim, dostępną w tym momencie na Amazonie, możliwe, że w przyszłości w innym miejscu, więc też zapraszam do zapoznania się z tym tematem. Pozdrawiam serdecznie i mam nadzieję, widzimy się na Akademii.